Siema, z tej strony Strycha, a dzisiaj odcinek z Minecraft Hardcore, czyli mamy tylko jedno życie. A, i zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, bo 50 like i kolejny odcinek z tej serii. A ja już was zapraszam do oglądania. Nara! No spoko, dobra, zbierzmy sobie drewno. Git. Tu jeszcze dżungla, to jest dżungla chyba. Dobra, o, wieża pillagerów. Dobra, zaraz poszukam sobie jakiejś wioski, tu przejdę. Zbiorę drewno. Powinno być git. W ogóle widzę, zostawcie łapkę w górę i sobie będzie mi bardzo miło. 5 wystarczy. A się tu wkopiemy. Na razie chyba nie będę to na Jezu robił, zostawię sobie na później. Sekordy zapamiętam jakoś może. Przecież nagrywa się to. Co odtworzę najwyżej. Ale dobra. To w kolejnych odcinkach chyba bardziej się opłaca. Kurde, no wkopuję się, a jest i kamień, dobra. 3. No. No i teraz tak tym kamiennym kilofem o wiele się szybciej zbierze to, a nie drewnianym. A niech będzie 10 już, zaszaleję. Cyk, cyk. Takie podstawowe te toolsy sobie zrobię. To w sumie jeszcze ten miecz sobie zrobię. Może się przydać, czemu nie. Czy coś tu będzie? Omijając. Uuu, fajne biomiki, to mi się podoba. Ja bym chciał to tak szczerze ominąć. I wiem, że głodek szybko też spada na tej wersji. Tam już jest pillager. Dobra, ominę to. Co? 2? XD. Nieźle, nieźle. A może bym sobie to okej zlutował? Albo... Nie wiem, na razie nie. Tylko gdzie jest teraz to ta? Jak to? Gdzie może być wioska? O, jest i piramida, ale najbardziej mi na tej wiosce tak szczerze zależy. O, sobie jedzonko w sumie zbiorę. Pewno się przyda. Bo szybciej właśnie schodzi to jedzonko nawet, nie? Na 1.18, nie wiem, czy zauważyliście, możecie napisać. Czy wy też coś takiego czujecie, że szybciej schodzi. Później to sobie przepalę, bo tu jedzenie cenne przecież. No git. O! Jest wioska i piramida, nie no. Ten seed? Kozak. Szczerze mega mi się podoba. Kurde, ale kozak. Fajny hardcore. Chyba takie 300 kratek, 400 przebiegłem, żeby tą wioskę znaleźć. Jeszcze piramida. Jakiego ja bym dostał rage'a. Tym zginął w tej piramidzie. Dobra, na spokojnie, bez straty HP. Się wkopiemy.
Dobra, jeszcze nie mogę. Dobra. Już znaczy ref. Okej, dwa refy, siodło. Zbroja na konia, a ja se wszystko zbiorę. Na pewno się przyda. Kiedyś na pewno się przyda. Na to kopają. Co jest? Nigdy takiego lucky tego nie miałem. Co morskie... A, nie no, to już takie gorsze to te. Ale dobra, jeszcze TNT se zbiorę. Szybko się zbiera. Skrzynki też. Bo tu jeszcze może jakaś druga była. Nie no, ta 1.18.1 mnie mega zaskakuje. Wersja. O, jest jedzonko. Jednak się opłacało to robić, to narzędzie. Motykę. Ja bym to dzisiaj omurował sobie. Tak. Nie wiem, czy golema zabijać. A se zabijemy. Co jestem. Dobra. Ogółem szybciej się chyba z siekierki bije, więc go z siekierki se zabiję. Abym pustego hita nie dawał. Znaczy nie kryta. Żebym ciągle krytował. No i jest. Ile? Please 5. 4, ale jest mega git. Jest koks. Dobra. Gdzie ja bym se zamieszkał? Znaczy sam sobie w sumie dom zbuduję. A na razie gdzieś będę o tu se mieszkał. Na razie tu sobie jakieś skrzynki postawię i polutuję tamto. Dobra. Mam nadzieję, że nie zabiera, że villagerzy nie mogą zabierać tych itemów. Dobra, 3 refy na pewno się przydadzą. Dobra, tarcza. W sumie no, tarczę sobie zróbmy i wiadro wody. Ale kozak! Już mamy takie rzeczy, git. Dobra, przeróbmy sobie całe na jedzonko. Na pewno będzie grubo, widzowie. Jak już mamy coś takiego. A łapcie seeda. Ja wam dam, proszę bardzo, seeda. Jakbyście chcieli sobie może speedruna walnąć albo coś, macie.
Could you be the one to call when I lose control?
Kurde, git, git, seedzior. Serio, będzie grubo. Ja tak uważam, nie? Tu trzcinę jeszcze przy okazji sobie tu całą pozbieram. Jak to? A, zresztą już tu krowy mam, to co? Będę je ten. Dobra, powinno starczyć? Nie sądzę. Całe lecimy. I to chyba może nie wystarczyć, zgaduję. Ale dobra, całą wioskę. Dobra, no to tak o.
Now, bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case.
Się uda. Dobra, to teraz idę dużo drewna zbierać. A tu jeszcze zobacz. Jezu, ale te cave'y mnie zaskakują. Kurde. No i mamy i lapis też. Jakiś level. One intensywnie atakują, zauważyłem. Też pająki na 1.18.
Get hyper.
Oj, w końcu 8 żelaza. W jednej rudzie.
Get hyper.
To mi się podoba. Oczywiście od razu przepalam.
Get hyper.
Jest kolejne żelazo. 8, super.
Rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound?
Kolejne. Ile? Jedno, niestety.
Now, bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case.
Żelazo mogę nawet tak zebrać. No, aby siekierkę mieć też. Najważniejsze. A i węgiel sobie teraz pozbieram w sumie. Dobra. A, teraz będę ścinał jeszcze trochę drewna. Tak ten i right i w sumie skoczę sobie ogarnąć skrzynkę w sumie z piglinów. No to taki plan jest.
Get hyper.
Cyk. O, od razu szybciej, nie?
Get hyper.
Ale to wygodnie. No, dziwę jeszcze każdy water zrobiłem na razie.
Wickedest sound.
Tutaj 3, o. I git. Dobra, ja już się w sumie z wami pożegnam. Wystarczająco odcinek trwa. O, bo ja tu tak będę musiał zrobić. Dobra. Zostawcie łapkę w górę i suba. Pamiętajcie, 50 lajków, kolejny odcinek z hardcore. No, a więc zostawcie to lajka i suba. Będzie bardzo miło. Was to nie kosztuje, mnie bardzo motywuje. Aż co, ja już się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Elo!